Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami z mojego domu rodzinnego, więc mamy dzisiaj zupełnie inną scenerię. Jestem w pokoju, który jest teoretycznie bardzo jasny, ale też mało ustawny, żeby mieć najlepsze światło potrzebowałabym usiąść na podłodze, a nie chcę tego robić, bo czeka mnie trochę gadania. Poza tym nagrywam ten film po raz drugi, bo pierwszy raz nagrałam go źle, w sensie w złej jakości, bo pomieszałam w ustawieniach aparatu i mówię to już po raz kolejny, bo nagrywam też vloga, który zobaczycie w czwartek, w którym też to mówię. Takie rzeczy się zdarzają, co mam wam powiedzieć. Więc na szczęście nagrywam to z jakimś takim czasową zmianą, w sensie nie nagrywam tego od razu, dzień po dniu i tak dalej, więc jest o tyle dobrze, że już nie pamiętam, co tam dokładnie mówiłam i nie czuję takiej frustracji z powtarzania tego, co tam mówiłam, więc będzie to nowa energia, nowy film, nowe gadanie. No, ale jestem teraz właśnie w domu rodzinnym, więc mam tutaj okno, więc może światło nie jest najlepsze. Tam mam drugie okno, no ale chcę sobie usiąść na kanapie, a nie chcę mi się jej przestawiać, więc cóż, będziemy tak. Mam też inny statyw i nie mogę nim jakoś bardzo manewrować, więc no cóż, będzie tak jak jest. O Jezu, piękne słoneczko wyszło, od rana było tak pochmurno, pochmurno. Otwieram mój magiczny zeszyt, w sumie nie otwieram, bo jest otwarty, ale mam tu zapisane, o czym chciałam powiedzieć, bo dzisiaj sobie gadamy, jak widzicie, zresztą po tytule, więc po co ja wam to będę mówić o kreatywności na Instagramie, więc trochę chcę poruszyć taki temat, który ostatnio mnie dotyka, jeżeli chodzi o tworzenie czegoś kreatywnego, nowego i fajnego i niekoniecznie gonienie za tymi zasięgami, trendami i tak dalej. Nie wiem, czy to może ja utknęłam po prostu w takiej jakiejś bańce, że gonią mnie ciągle te trendy i cały czas mam wrażenie, że każdy po sobie ściąga i każdy się każdym inspiruje i widzę cały czas te same treści i nie widzę nic nowego, kreatywnego i ciekawego. No może, nie wiem. <laughs> Jakby męczy mnie to i ostatnio jakby zaczęłam poszukiwać przynajmniej na tyle, ile się da, patrząc na algorytmy Instagrama, czegoś nowego, ciekawego i kreatywnego, ale no nie jest łatwo i to jest smutne, nie jest łatwo. No zacznijmy może w ogóle od tej właśnie takiej całej bańki. Myślę, że nie tylko ja tak mam. Chociaż nie wiem, znaczy wiadomo, ja mogę się sugerować tylko jakąś taką małą grupą osób swoich najbliższych, którzy wiem, co widzą na Instagramie i co im się pojawia i że często jest to zupełnie coś innego niż mi, ale nadal jest to pewnego rodzaju bańka, bo jednak używając Instagrama czy innych social mediów wpadamy w ten wir algorytmu, więc cały czas obracamy się wokół jakichś treści, ewentualnie później, jeżeli coś nam się zmienia, to ten algorytm się zmienia i wtedy wpadamy w inną bańkę i tak krążymy od bańki do bańki i cały czas jednak krążymy wokół podobnych treści, więc nadal uważam, że jest to jakaś bańka i być może tylko ja wpadłam w... Ja też patrzę na treści, które oglądam w trochę inny sposób niż taki przeciętny użytkownik Instagrama, dlatego że ja zawsze patrzę pod kątem właśnie na przykład firmy rozwoju i często jak pracuję z klientami, to się po prostu przyglądam, jak prowadzą profile albo po prostu tak badam, można trochę powiedzieć, sprawdzam, obserwuję, jak ludzie prowadzą swoje profile i co tam po prostu wrzucają, tak w celach takich zwykłych ciekawostkowych, bo jestem ciekawa, jak oni to robią i co oni tam wrzucają i jak im się to sprawdza, więc zwyczajnie obserwuję takie rzeczy. Więc dlatego mówię, że nie jest to takie przeciętne oglądanie Instagrama, bo ja też staram się właśnie wyciągać jakieś wnioski, obserwować, co tam się dzieje i tak dalej. Więc zawsze staram się na to spojrzeć troszkę szerzej, ale właśnie jedną rzecz, którą zauważyłam u osób, które na przykład może nie, że zaczynają na Instagramie, nie wiem, nie chcę tutaj mówić, kto jest na jakim etapie, jeżeli chodzi o Instagrama, bo uważam, że to nie ma sensu, tym bardziej, że ja też nie znam tych osób, nie znam tych profili, nie znam tych firm, więc nie wiem, jak to u nich wygląda, ale zauważyłam taką zależność powtarzania właśnie różnego rodzaju trendów, ciągle tych samych treści albo tych samych żartów, które powtórzone po raz 10 nie są już po prostu śmieszne. Więc jak właśnie mam na przykład takie konto osobne do wyszukiwania samych tylko trendów, czyli no patrzę, co jest tam ciekawego i jakieś na przykład memy, nie memy, to widzę, że każdy powtarza to samo na tych profilach, więc tak. No, ale będąc akurat przy trendach. Trendy to jest bardzo ciekawy temat, więc chciałabym trochę powiedzieć o tym, co ja o nich myślę. I może trochę skrytykować trendy, ale też nie chcę ich tak całkowicie krytykować. Generalnie ja jestem osobą, która długo używała trendów, ale w sumie do tej pory czasem zdarza mi się używać trendów, jeżeli coś mi się faktycznie podoba i jest to całkiem niszowe i mogę to jakoś fajnie zaadoptować do swojej branży i do siebie po prostu jako osobie i mi się to podoba jako osobie. W ogóle nagrywam w mokrych włosach, bo mi się nie chciało suszyć, także tak, wolność dla włosów. <laughs> No tak, o tym wspominam, jakbyście nie widzieli, chociaż pewnie widzicie. Albo żebyście nie myśleli, że są tłuste, bo właśnie je umyłam, tak jak coś. Tak, no, ale wracając do tematu trendów, to jest takie hate-love relationship dla mnie, bo ja właśnie przez długi czas używałam trendów i specjalnie wyszukiwałam trendy, ale też u mnie to było tak, że ja nigdy nie szłam za każdym trendem, który widziałam, tylko bardziej było to na zasadzie, że jeżeli jakiś trend mi się podobał i wiedziałam, że będę się dobrze czuła odtwarzając go i będzie pasował do mnie, do właśnie mojego systemu wartości, że nie będzie to na tyle głupie, że po prostu będę się czuła, że się ośmieszam, no to tak, jak najbardziej z takich trendów korzystałam. No, więc nie chcę całkowicie trendów hejtować, ale zauważyłam, że bardzo często używa się trendów totalnie bezmyślnie.
Czyli na zasadzie, że jest trend, odtwarzam, jest trend, odtwarzam. Nie myślimy, czy to pasuje do naszej marki, czy to pasuje do nas, czy się dobrze czujemy nagrywając to, czy to pasuje w ogóle do naszej branży, czy chcemy to odtwarzać, czy to jest spójne z naszymi wartościami, z naszą energią i z nami, tylko po prostu odtwarzamy, bo jest trend i tak bardzo gonimy za tym, żeby to odtworzyć, bo jest trendem i po prostu gdzieś tam, tak mi się przynajmniej wydaje, naszym takim rozumowaniem jest fakt, że no będzie to miało fajniejsze zasięgi, ponieważ to jest trendem, więc fajnie to wykorzystać. No ale jeżeli to nie jest spójne z nami, no to po prostu rozwala to naszą całą komunikację, więc to jest całkowicie bez sensu. Przynajmniej moim zdaniem. <laughs> Ale też taka druga rzecz, jeżeli chodzi w ogóle o trendy, to jest ciekawe, bo ja też pracowałam przez długi czas w agencji marketingowej, pracowałam w osobnym dziale marketingu. Bardzo często spotykałam się na przykład z klientami, którzy reagowali na trend, który już był nieaktualny. Ale no niestety na Instagramie dzisiaj też to bardzo często zauważam, że nie wiem, myślę, że każdy z nas potrafi w pewnym stopniu wyczuć taką granicę żartu na zasadzie takiej aktualności, tak jak teraz jest z tym... Jest taka muzyczka. Anxiety. Na pewno kojarzycie. I ja po prostu słyszę to, co w drugiej rolce już w tej chwili ja już mam dość tego dźwięku i już została moim zdaniem przekroczona taka pewna granica, w której już nie powinno się po prostu tego wrzucać. Nie. Tak samo jak był ten trend, tutaj jemy, tu śpimy, a tu robimy inne rzeczy, a tu stoi coś, więc to też był trend, który bardzo opanował Instagrama i już w którymś momencie przestał być śmieszny, zabawny i fajny. I właśnie bardzo często spotykam się z tym, że firmy chcą reagować na te trendy, ale na przykład ten trend dochodzi do nich już na takim etapie, że już jest przesycony i robienie go moim zdaniem jest totalnie bez sensu, bo już, no wiecie, to jest po prostu jak z żartem, który jest powtórzony 10 razy, no już nawet za drugim razem mało śmieszy. I ja na przykład też mam taki troszkę niesmak, jak przeglądam social media i naprawdę, na przykład jak jeden trend zobaczę u iluś tam branż, to jeszcze jest takie okej, bo to ktoś to fajnie przełożył, ktoś tam coś fajnie napisał, ale jeżeli potem widzę z tych samych branż i coraz więcej i coraz więcej, to już mam takie nie, już mam takie zniesmaczenie niż rozbawienie. Więc pod tym kątem uważam, że też trzeba uważać na trendy, żeby po prostu wstrzelić się w trendy w odpowiednim momencie i żeby nie przeskoczyć tej złotej granicy, zasady tego środka, wiecie, że jest po prostu taki moment, że już nie powinno się tego robić.
że to już nie jest fajne. I po prostu bardziej człowiek ma ochotę to przeskoczyć, bo już ma dość tej muzyczki i ma dość tego trendu, niż obejrzeć go i zrobić duże zasięgi. Więc nie strzelajmy sobie proszę w kolano takimi <laughs> rzeczami, tylko faktycznie róbmy te trendy z głową po prostu, bo trendy są fajne, ja nie mówię, że nie, bo czasem naprawdę jest coś wartościowego w tych trendach i można coś fajnie przekazać poprzez trend i niektóre są naprawdę fajne, tylko ja na przykład jestem zwolenniczką wybierania takich bardziej niszowych trendów, bo jeżeli one są większe, no to one faktycznie w którymś momencie się nudzą, już jest taki duży przesyt i może to bardziej powodować właśnie takie zmęczenie, zniesmaczenie niż faktycznie zachwyt tym materiałem, więc no, ja bardziej jestem za tym, żeby raczej używać tych mniejszych, niż żeby tak gdzieś po prostu lecieć za trendami, bo jest trend, więc trzeba ten trend zrobić. No. Więc to chyba tyle, jeżeli chodzi o trendy. Kolejna kwestia, która jest bardzo ciekawa, właśnie może tak, jeszcze a propos tych trendów, że trendy też dość mocno tutaj zabijają nam tą kreatywność, bo bardzo powielamy tego różnego rodzaju treści, ale wiadomo, jeżeli na przykład nie mamy czasu albo jakiś trend wyjątkowo nam leży, no to warto go zrobić. Jakby to jest też coś, z czego możemy korzystać, to jest jedno z narzędzi, które mamy na Instagramie i które warto wykorzystywać, ale właśnie tutaj tak płynnie przechodząc do tego punktu drugiego, czasem warto pomyśleć, czego nie ma, niż patrzeć na to, co jest. Tak myślę. Właśnie taka moja ostatnia obserwacja z tego, co widzę po prostu też na social mediach i widzę te konta, które teraz na przykład mocno wzrastają, to są często profile, które robią rzeczy, których nikt inny nie robił wcześniej, że jest to coś nowego, ciekawego. Na przykład bardzo ciekawa jest dla mnie Karolina Czak, bo ona teoretycznie wbiła się w branżę, która jest bardzo szeroka. I naprawdę ciężko w tej tematyce cokolwiek zrobić jeszcze ciekawego i nowego na Instagramie, a jak widać jej się udało, bo ugryzła temat z zupełnie innej strony. I to jest właśnie coś, co czasem ciężko nam zauważyć, bo ja sama też nieraz jak robiłam research konkurencji, no to patrzyłam na to, co się sprawdza u tej konkurencji i co mogłabym powielić, bo może się też sprawdzić u mnie.
Jakby nie uważam tego za coś złego, jakąś złą taktykę, tylko moim zdaniem to też troszkę zabija tą naszą zabawę, tą naszą kreatywność i często jest tak, że właśnie idąc w coś, czego nie ma, jest większy strach, jest to większe ryzyko, bo jednak jeżeli patrzymy na konkurencję i widzimy, że u niej sprawdza się to, to i to, albo taki temat, albo taki format, no to czujemy się bezpieczniej, bo czujemy, że stąpamy po takim bezpiecznym gruncie, że jeżeli to się sprawdza tutaj, to pewnie u mnie też, albo mogę spróbować i jest większa szansa niż jakbym, nie wiem, wrzucić coś zupełnie innego z czapy, odmiennego. I tutaj myślę, że akurat dzisiaj Instagram jest tak mocno przesycony, że nie ma co się bać tego eksperymentowania, bo właśnie dzisiejsze konta, które się tak wybijają, pokazują no po prostu jasno i klarownie nam podają przed nos właśnie no taką informację, że właśnie warto eksperymentować i warto robić coś nowego. Tylko właśnie problem jest w tym, że często trudno jest nam zauważyć, czego nie ma na innych profilach, a co my możemy pokazać, bo tego nie ma. I ja zawsze pamiętam, miałam z tym bardzo duży problem i bardzo trudno mi było wymyślić coś, czego nie ma. I to jest trudne tak naprawdę dla każdej branży, bo social media, internet ogólnie jest tak teraz przesycony treściami na każdy temat, że dosłownie wszystko da się znaleźć, wszystko jest już, mam wrażenie, powiedziane, opisane i w ogóle. Więc bardzo ciężko jest to znaleźć. Ja uważam, że dalej tego szukam, ale trochę bardziej się do tego zbliżam i mi na przykład właśnie bardzo pomogło to, żeby tworzyć rzeczy spójne bardzo ze mną. I idę teraz bardzo mocno intuicyjnie z moimi treściami, czyli bardziej uzewnętrzniam swoje takie wewnętrzne myśli, właśnie jakieś takie przemyślenia, doświadczenia, czyli bardziej właśnie skupiam się na tym, co ja mogę zaoferować, bo wiem, że to jest coś mojego i jest to w jakiś sposób niepowtarzalne, bo są to moje opinie, może z kimś zgodne, niezgodne, nieważne, ale czuję, że jest to po prostu bardziej moje, więc ja jestem na etapie takiego otwierania i trochę szukania i odpuszczania właśnie tego strachu, który mi zawsze towarzyszył, że o Jezu, a co jak nie wyjdzie? No to nie wyjdzie, no trudno, nie wyjdzie, ale spróbowałaś, tak? Więc no tak, ja właśnie na takim etapie jestem i no, a druga sprawa, Też bardzo często zauważam teraz takie profile, które nawet jeżeli zajmują się bardzo takimi oklepanymi tematykami, no branżami, które już istnieją, ale wybijają się profile, które robią to w naprawdę przepiękny sposób, czyli na przykład mamy naprawdę przepiękne, filmowo nagrane rolki, bardzo takie, może nie, że zawsze dynamiczne, ale takie no po prostu cieszą nasze oko cudownie. Więc myślę, że to są takie dwie po prostu drogi, które teraz pozwalają troszkę przebić się w tych wszystkich profilach, które są bardzo podobne i wszystkie są prawie takie same i mają bardzo podobne treści, więc tak, uważam, że to jest taki sposób. Dlaczego ten aparat mi tak szybko pada? Ja was muszę podłączyć jakoś. Coś czuję, że to się źle skończy. Może nie. Powerbank jest oparty o próg. Jeżeli ten powerbank spadnie, to albo się oderwie kabel, albo przewróci cały statyw. To są, myślę, takie dwie drogi, żeby faktycznie coś tam się zadziało na tym Instagramie i te dwie drogi podsumowują tylko to, że trzeba robić coś nowego, innego, ciekawego i nie bać się iść swoją własną drogą, a nie po prostu powtarzać po innych. Więc tutaj mamy po prostu żywy dowód wśród osób, które na pewno oglądacie, które na pewno znacie i sami możecie zobaczyć, jak oni tworzą i co oni tworzą i każdy z nas może takie wnioski wyciągnąć. Tylko no, ja też skupiam się na wyciąganiu takich wniosków, bo to między innymi moja praca, więc to chyba takie zboczenie zawodowe, że ja zauważam takie rzeczy i staram się takie wnioski jednak wyciągać, jak po prostu scrolluję Instagrama. Natomiast jeżeli chodzi o takie moje doświadczenia z tym, to tak jak mówię, ja właśnie jestem na etapie troszkę odpuszczania tego strachu. I w tym momencie ja nie jestem w stanie powiedzieć, czy to działa, czy to nie działa, bo obserwuję niższe zasięgi. Osobiście obserwuję niższe zasięgi, ale też niekoniecznie o zasięgi mi chodzi. Moim celem jest teraz powrót do takiego czerpania satysfakcji z tego, co robię i cieszyć się, że ten content jest spójny ze mną i jestem bardzo zadowolona z tego, że tak to wygląda i że tak się teraz czuję, tworząc te treści. I po prostu działam. Nie patrzę na to, ile to ma zasięgów, jak bardzo się to sprawdza, bo sprawia mi to przyjemność i przede wszystkim chcę, żeby to sprawiało mi przyjemność, żebym się nie wypaliła, tak jak miało to miejsce pod koniec zeszłego roku. I jestem znacznie bardziej zadowolona z tych treści, jak na nie patrzę, niż z tych treści, które robiłam wcześniej, a były one inspirowane innymi treściami najczęściej. To, że teraz zasięgi są niższe, to jest inna sprawa, bo ja też troszkę poszerzyłam tą tematykę trochę taką przedsiębiorczą, na zasadzie, że właśnie moim celem jest może trochę pokazać, jak wygląda moja rzeczywistość pracy Więc ta tematyka się też troszkę zmieniła, więc zdaję sobie sprawę, że algorytm może dostać małego świra po tych zmianach i nie wiedzieć, komu te treści kierować, więc to jest dopiero tak naprawdę miesiąc takich moich nowych działań, które trochę bardziej ukierunkowuję na inną tematykę, może nie zupełnie inną, bo jest to dość płynne przejście, ale nadal są to trochę inne filmy niż te, które publikowałam wcześniej, trochę inny content, więc zdaję sobie sprawę, że powinnam wypić kolejną kawę. No, ale tak, Instagram troszkę może zaświrować i jestem tego świadoma, więc nie stresuję się tym i no w ogóle jakby się tym nie stresuję, bo nie zwracam na to uwagi, bo jeżeli pojawiają się jakieś komentarze, to są one takie z serducha i są takie zaangażowane i widzę, że nawet jeżeli te treści trafiają do mniejszej ilości osób, to te osoby są bardziej zaangażowane niż te treści, które trafiały do większej ilości osób i były mniejsze zaangażowanie, więc chcę po prostu zmienić trochę ten content, być może dotrzeć do troszkę innych ludzi, którym ten content się spodoba, a to też wymaga czasu, więc będę mogła do Was wrócić z update'em prawdopodobnie za jakieś jeszcze 2 miesiące minimum, więc no, na pewno będę Was tutaj update'ować. Ile ją? Boże, 20 minut. Tak, więc na pewno będę Was update'ować. Na ten moment zasięgi nie są jakieś cudowne, ale też wiem troszeczkę, jak działa Instagram, więc byłam świadoma, że tak się może stać i akceptuję to ryzyko. Plus moje konto jest bardzo stare. I ja wiem, że osobom, które nie znają takiego backstage'u, backgroundu mojego profilu, może to być na zasadzie: Boże, ona ma prawie 3000 obserwujących, a tam po 1000 wyświetleń pod rolkami, co za w ogóle żenada. Nie wiem ile, ale na pewno duża część moich obserwujących jest nieaktywna, bo ten profil ma z 15 <laughs> lat. Ja nie zakładałam nowego profilu, kiedy zmieniałam tematykę konta. Na początku był to profil prywatny, później prowadziłam bloga lifestyle'owo-modowego, później zajmowałam się marketingiem ogólnie, potem jakimś planowaniem czasu, potem znowu poszedł lifestyle, no i teraz jest wideo marketing, więc jakby ten profil przeszedł tyle metamorfoz i tam jest już tyle profili, które są nieaktywne i jakby co chwilę mi też odchodzą jacyś obserwujący, przychodzą, więc to cały czas stoi w miejscu, bo zwyczajnie no ten profil jest stary, jest bardzo stary, więc no nie chcę wiedzieć, ile tam jest dokładnie nieaktywnych osób. Fajnie by było to sprawdzić, na przykład usunąć te nieaktywne osoby i potem nagle by się okazało, że tam, nie wiem, zostaje z 1000 obserwujących, jak nie mniej. No, ale cóż, jest jak jest, no nie jestem w stanie zweryfikować takich rzeczy, więc najważniejsze dla mnie jest to, że teraz to, co robię, sprawia mi po prostu frajdę, że odczuwam satysfakcję i jestem dumna z tego, że się otworzyłam i odważyłam się na tą zmianę, bo teraz faktycznie czuję, że to, co robię, jest fajne, ciekawe i mi się to podoba. Prawdopodobnie będzie potrzeba czasu, żebym trafiła do osób, którym też się to będzie podobać.
Bo jednak ten vibe tego kontentu jest zupełnie inny niż wcześniej, mimo że może tematyka podobna, no to vibe jest zupełnie inny, więc pewnie też innym osobom będzie się to podobać. No ale bardziej chcę iść właśnie w tą stronę, którą jestem ja, bardziej chcę to tworzyć intuicyjnie i dzięki temu mam z tego większą frajdę i to jest dla mnie największą satysfakcją. Plus cały czas dostaję propozycje, przychodzą klienci, więc nawet ostatnio częściej niż zwykle, więc być może właśnie ten content też działa bardziej w tą stronę. No, także uważam, że trzeba czasu, żeby to sprawdzić i zweryfikować, jak to będzie wyglądać zasięgowo na pewno, ale jestem z tego bardzo zadowolona i odczuwam ogromną satysfakcję z tego, że to tak wygląda. No więc na tym chyba będziemy sobie kończyć. To kilka takich moich przemyśleń, być może trochę porad, no ale też ten mój podcast czy YouTube nie jest takim stricte edukacyjnym contentem, bo nie uważam się za ekspertkę od edukacyjnych treści. Nie czuję się w nich, więc wolę mówić o jakichś takich swoich przemyśleniach, doświadczeniach, moich zauważeniach, tego, co po prostu myślę, czuję i widzę. No, także to by było na tyle ode mnie dzisiaj i widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Pa!